Gęganie gęsi zbożowej jest zwykle czterosylabowe, z czego pierwsze dwie sylaby są zdecydowanie wyższe, a następne dwie niższe. Nadaje to głosowi tego ptaka specyficzny, skaczący rytm. I sprawia, że łatwo go odróżnić od głosu blisko spokrewnionej gęgawy. Głos gęgawy złożony jest bowiem z jednolitych sylab utrzymanych na tej samej wysokości. Różni się także samą barwą głosu. Posłuchajmy. Gęganie gęsi zbożowej jest bardziej ochrypłe od ostrego głosu gęgawy. Taki skupione w dużych, wielogatunkowych stadach wydają głosy niespecyficzne, służące do porozumiewania się między gatunkami, ale i wówczas wyróżnić możemy skaczące gęgania gęsi zbożowej. Gdy w stadzie są gęsi białoczelne, można je rozpoznać po obecności pojedynczych wysokich gwizdów, wyraźnie wybijających się ponad gęganie innych gatunków. Coraz liczniej zalatująca do naszego kraju bernikla kanadyjska, wydaje natomiast ostre trąbienie, przypominające bardziej głos łabędzia krzykliwego niż gęsi.